Witajcie kochani, dzisiaj powtórka trzeciego rozdziału. Tak dotarliście do kolejnego etapu naszego turnieju rycerskiego. Jednak najpierw, no właśnie, musimy powtórzyć. Będzie nieco więcej dat i wydarzeń. Warto to wszystko zapamiętać. Zwróćcie uwagę, że wszystkie tematy łączą się w jeden ciąg zdarzeń. Notujcie, po filmie czeka Was nowe zadanie. Pierwszy temat dotyczył Jana Zamoyskiego i króla Stefana Batorego. To wiek złoty, wiek szesnasty. Zakończyliśmy trzeci rozdział na naszej wspaniałej noblistce Marii Skłodowskiej-Curie, a to już początek dziewiętnastego wieku. Jan Zamoyski był kanclerzem i hetmanem wielkim koronnym. To był wówczas najwyższy urząd w Rzeczypospolitej. To szlachcic, który ufundował miasto Zamość, w którym znajdowała się nawet Akademia Zamojska. Wspólnie z królem Stefanem Batorym pokonali Rosję w wojnie, która trwała w latach tysiąc pięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc pięćset osiemdziesiąt dwa. Rosjanie musieli złożyć hołd królowi polskiemu. Tą scenę przedstawił malarz Jan Matejko w swoim dziele Stefan Batory pod Pskowem. Złoty wiek szesnasty właśnie się zakończył. Kolejny wiek siedemnasty już nie był dla naszego kraju tak łaskawy. Wiek siedemnasty to wiek wojny, więc widzimy odważnych hetmanów walczących o dobre imię Rzeczypospolitej. Wśród nich Stefan Czarniecki, Jan Karol Chodkiewicz czy hetman, a później król Jan trzeci Sobieski. Największym zagrożeniem wówczas, czyli w siedemnastym wieku, dla Rzeczypospolitej byli Szwedzi i Turcja. Potop szwedzki, który wyrządził wiele zła naszej ziemi, miał miejsce w latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc sześćset sześćdziesiąt. Zakończył się porażką Szwedów. Jednak to nasz kraj został zniszczony i ograbiony. To w wojnie ze Szwedami wsławił się Stefan Czarniecki. Szwedom nie udało się zająć klasztoru na Jasnej Górze w Częstochowie. Przypomnę tutaj postać ojca Kordeckiego. I nie zdobyli również miasta Zamość. Były to wspaniałe twierdze obronne. Król Jan trzeci Sobieski to również wspaniały wódz. Pokonał turecką armię pod Wiedniem, zmiażdżył wroga dzięki naszej niezwyciężonej husarii. Był rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci. Wojny siedemnastego wieku doprowadziły do wielu zniszczeń, biedy i osłabienia na arenie międzynarodowej.
Kolejny wiek osiemnasty zwany
Oświeceniem stał się czasem rozumu, wielu odkryć, rozwoju. Na tronie Rzeczypospolitej zasiadał wówczas ostatni król Stanisław August Poniatowski. Był założycielem szkoły rycerskiej, która kształciła oficerów i urzędników państwowych.
Powstała wówczas Komisja Edukacji Narodowej, instytucja, która prowadziła nadzór nad wszystkimi szkołami. Zaczęto uczyć po polsku. Król organizował obiady czwartkowe, na które zapraszał artystów, a wśród nich poetów, myślicieli, na przykład Adam Naruszewicz, Stanisław Konarski, Wojciech Bogusławski. Nasz kraj został zajęty przez sąsiednie zaborcze państwa – Austrię, Prusy i Rosję. Pierwszy rozbiór miał miejsce w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Po dziewiętnastu latach powstaje Konstytucja trzeciego maja. Jest rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. Pomimo prób wzmocnienia Rzeczypospolitej była nadal zbyt słaba. Po dwóch latach od podpisania Konstytucji doszło do drugiego rozbioru. Biorą w nim udział dwa kraje, Rosja i Prusy. Wówczas Tadeusz Kościuszko wraz ze swoimi dzielnymi kosynierami ruszył w bój. Pomimo wspaniałego zwycięstwa pod Racławicami powstanie kościuszkowskie upadło i doszło do trzeciego, ostatniego rozbioru naszego kraju. Był smutny rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty. Król zrzekł się tronu. Kraj nasz został zmazany z map świata na sto dwadzieścia trzy lata. Tadeusz Kościuszko został później bohaterem w Stanach Zjednoczonych. Pomimo upadku pierwszej Rzeczypospolitej naród nasz nie zamierzał się poddać. Nadzieje związane z odzyskaniem utraconej wolności pojawiły się wraz z nadejściem cesarza Napoleona Bonaparte, który wydał rozkaz swoim wojskom, by zajęły ziemię naszych obcych zaborczych sąsiadów. Przy nim to stanęli polscy legioniści. To wówczas powstała piękna pieśń legionów, która zagrzewała do walki i stała się naszym hymnem narodowym. Autorem słów Mazurka Dąbrowskiego był Józef Wybicki, gorący patriota. W hymnie jest mowa o wielkich wydarzeniach i postaciach. Wśród nich Napoleon Bonaparte, Stefan Czarniecki czy Jan Henryk Dąbrowski. Wojny napoleońskie spowodowały wiele zmian w Europie, także i u nas. Powstaje Księstwo Warszawskie, a później Królestwo Polskie. Nie jesteśmy jednak niezależnym krajem. Walczymy więc dalej. Oto największy zryw walki o wolność. Walczyli wówczas powstańcy, ochotnicy, zwykli ludzie, często z kosą w dłoni. To powstanie styczniowe. Rosjanie organizują brankę do wojska carskiego. Młodzi chłopcy muszą walczyć w obcej armii, tej, która zniewoliła wcześniej nasz kraj. Dyktatorem, czyli głównodowodzącym powstania został wówczas Romuald Traugutt.
Po osiemnastu miesiącach walk powstanie upadło. Powstańcy są zesłani na Syberię, są zabijani, a ich majątki odbierano. Ostatni powstaniec zostaje pochowany w Warszawie po zakończeniu drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. W czasie niewoli Polacy walczą jednak nie zawsze z bronią w ręku. Często piórem, pisząc wspaniałe dzieła jak Henryk Sienkiewicz czy Władysław Reymont, którzy otrzymują Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury. W tej samej dziedzinie także poeci Czesław Miłosz, Wisława Szymborska czy najmłodsza polska laureatka tej zaszczytnej nagrody Olga Tokarczuk. Warto pamiętać o pokojowej Nagrodzie Nobla, którą przyznano Lechowi Wałęsie. Najsłynniejszą jednak Polką, która otrzymała tą zaszczytną nagrodę aż dwukrotnie, była Maria Skłodowska-Curie. Nagrodę Nobla otrzymała w dziedzinie chemii i fizyki. Wraz z mężem odkryła dwa pierwiastki chemiczne, polon i rad. Nazwa polon pochodzi od pięknego polskiego słowa Polska. A więc niech żyje Polska! Do zobaczenia na następnej lekcji.
Zapraszamy Was także na kolonie letnie do Grodu Bractwa Kerin w lipcu.